Przykład wpływu rozkładania poziomego korzeni na późniejsze zaburzenia rozwojowe. Jeżeli ktoś chce mocno skarlić przyrost swoich drzew, to poziomo rozkładane korzenie mogą w tym pomóc, gdyż zachowuje system korzeniowy dużą stabilność potem tego zdeformowanego systemu korzeniowego. Jeżeli natomiast posadzimy formę wolno rosnącą i dodatkowo wypłaszczymy jej system korzeniowy, to mamy dramat na stojąco. 5-6 lat po posadzeniu drzewa dalej ledwo zipały. Kolejne przykłady stabilności zachowania systemu korzeniowego po posadzeniu. Jeżeli korzenie były położone poziomo, pozostały poziomo i żaden korzeń palowy się nie uległ odtworzeniu. Miejsce szczepienia ładnie widoczne. Tutaj mamy sadzonkę, drzewko na podkładce z orzecha czarnego. I też, jeżeli korzenie w procesie sadzenia były rozłożone poziomo, pozostają w ziemi poziomo. Również sadzonka na podkładce z orzecha czarnego. Pięknie widoczna miejsce szczepienia. Jeżeli korzenie były rozłożone tak, aby umożliwić odtworzenie korzenia palowego, korzeń palowy odtworzeniu uległ, a samo drzewo rosło znacząco silniej od pozostałych. Siewka orzecha włoskiego. Mała dwu-trzyletnia, może dwu-trzyletnia roślina. No i co chciałem Państwu pokazać. Orzech włoski w młodym wieku wytwarza głównie korzeń palowy i gęsto rozgałęzione, poziomo odchodzące korzenie boczne. Ważne jest, aby po posadzeniu odtworzyć właśnie taki naturalny dla tego gatunku układ systemu korzeniowego.